Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Ja i Barcelona. Jest koniec lutego i mamy świetną pogodę. A więc dzisiejszy spacer rozpoczniemy od małej przekąski w La Fabrica. Typowe jedzenie z Argentyny. Las empanadas to smaczne pierogi z mięsem, serem czy też warzywami. Dzisiaj zaczniemy od Barcelonety, aż do Villa Olimpica. Czym się charakteryzuje ta zona? To oczywiście plaża, szeroki deptak z drogą rowerową, wiele różnych restauracji i dyskotek. Pacha, opium, katwolk i barów, między innymi Ice Bar. I jak sama nazwa wskazuje, to bar zrobiony z lodu, w środku którego spada temperatura aż do piętnastu stopni poniżej zera, niezależnie od temperatury na zewnątrz. Zapraszam. Na tym będę kończył nasz spacer. Zapraszam na oglądanie moich filmów na kanale Ja i Barcelona. Subskrybujcie mi kanał. Proszę o łapki w górę. Do zobaczenia.